Ostatnie ruchy kadrowe są myśleniem w klubie nie tylko w kontekście tu i teraz, a w kontekście przyszłości. Klat i Piędel to bardzo obiecujące zawodniczki, ale pewnie nie jeszcze w perspektywie najbliższego sezonu.
To są zawodniczki, które ostatnie sezony grały w pierwszej lidze, jeszcze młode, które tak naprawdę, no, trzeba też sobie otwarcie mówić, uzupełniają nasz skład, ćwiczą z nami od początku przygotowań, czyli od 5 sierpnia. Tak naprawdę jeszcze nie mogę powiedzieć, jaka będzie rola i jakie to są zawodniczki, poznajemy się. Myślę, że pierwsze mecze sparingowe dopiero dadzą nam jakąś odpowiedź.
Zespół Ślęzy oczywiście jeszcze nie jest w komplecie, powoli jednak dołączają kolejne zawodniczki, także te z zagranicy.
Dołączyła Abi Glomazic i dzisiaj pierwszy raz z nami trenuje Anna Poczek, także powoli zjeżdżają zagraniczne zawodniczki.
Za chwilę trener Rusin będzie dysponować pełną kadrą. Wtedy tak naprawdę przygotowania wkroczą w najważniejszą fazę.
Już jak dołączą do nas pozostałe zawodniczki zagraniczne, to będziemy mieli już taki typowy tydzień bez dnia przerwy, z przygotowaniem już bardziej pod koszykówkę. Oczywiście nie zapominamy o podtrzymywaniu i siły i tego, co zrobiliśmy kondycyjnie, motorycznie, ale już większy akcent będzie na koszykówkę.
Na razie trener nie chce zbyt dużo mówić na temat celów zespołu, ale też jego charakterystyki.
Jak zaczniemy grać pierwsze sparingi, jak zaczniemy budować naszą defensywę, to wtedy będziemy mogli coś powiedzieć, co może być naszą mocną stroną i w czym możemy dominować, czym możemy się wyróżniać.
Poznaliśmy terminarz Energa Basket Ligi Kobiet na sezon 2019/2020. Ślęza Wrocław zainauguruje rozgrywki 5 października w Krakowie przeciwko miejscowej Wiśle. Okoliczności przyrody w tym wypadku rzeczywiście były niesamowite. Wrocławski senior nie może absolutnie narzekać na monotonię. Podczas tegorocznych spotkań organizatorzy dbają, by każde miało swój indywidualny charakter.
No tak, bardzo lubimy te spotkania, jesteśmy bardzo zadowoleni, szczęśliwe, że pamiętają o nas, że nie zostałyśmy tak same na uboczu. Podstawa ruch, spacery, chodzenie z kijkami, jeździmy dużo na rowerach. To jest dla nas w tej chwili bardzo ważne, dla naszego zdrowia.
Frekwencja spora, ale jak już od tygodni powtarzają seniorzy, ona z każdym dniem będzie jeszcze większa. Coraz więcej osób przełamuje bowiem bariery i pojawia się na treningach.
Jest dużo chętnych. Poza tym poczta pantoflowa działa i grupy się powiększają. Jest nas coraz więcej. Także zachęcamy wszystkich seniorów do uczestnictwa w naszym programie.
Jest duży postęp patrząc na pierwsze zajęcia, a te obecne. Coraz więcej osób chce uczestniczyć czynnie w projekcie. Nam przystosowanie się do nowych wyzwań zajmuje trochę więcej czasu, mówił z uśmiechem pan Krzysztof.
Ja myślę, że to jest taki opór psychiczny.
Nie fizyczny, bo to nie wymaga dużego wysiłku, to tylko wymaga dobrych chęci, wiary w swoje jakieś minimalne umiejętności. Każdy troszeczkę się kiedyś w życiu poruszał i przypomnieć sobie. Także to taki jest opór psychiczny. Jak spotkam przyjaciela, to najłatwiej go namówić, żeby z nami się wybrał.
Trenerzy senioralni także bardzo się cieszą, że są członkami tego projektu i że seniorzy pod ich okiem czynią ciągłe postępy.
Panie seniorki, bo niestety tylko panie chodzą ze mną z kijkami, chwalą sobie zajęcia Nordic Walking, czują się po nich rzeźko i nabierają jeszcze większej ochoty do życia.
Ostatnie zajęcia pod hasłem Ahoj Seniorzy miały wyjątkową oprawę i bardzo ciekawy plan.
Pływanie na rowerach wodnych, kajakach, planujemy rozgrywkę w bule, a na koniec wspólne grillowanie i ognicho.
Kolejne inicjatywy związane z programem już we wrześniu.